Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie. No, po oblocie wieczornym. No, niezmiennie idzie karma lotowa. Pół na pół. To jest junior od Chowowa Ekstra. No i do tego zacząłem, no przez już 2 tygodnie dodaję konopie, słonecznik i ostropest to całą zimę dawałem, także tu się nic nie zmienia. No, z takich rzeczy budujących kondycję to tu jeszcze gołębie nic nie widziały. No, witamina C raz w tygodniu. Witamin takich typowo dla gołębi to no nie widziały przez całą zimę. Teraz przez ostatnie 2 tygodnie raz w tygodniu daję im swoje witaminki. Gniotę tabletkę, rozpuszczam w wodzie i no i na razie jest na sucho. Gołębie jeszcze nie były na żadnej wywózce. Wtedy jak były te pogody tydzień temu i wcześniej, no to wtedy jeszcze uważałem, że gołębie nie są gotowe, no bo słabo latały wkoło domu nawet jeszcze wtedy. I dlatego nie były, mimo że warunki do wywożenia były. A teraz, kiedy już gołębie są gotowe, no to te pogody się popsuły. No wiadomo, tam w ciągu dnia w tym tygodniu były jakieś tam okienka pogodowe, ale no sorry, jak ja jestem w pracy, to nie przyjadę gołębi łapać po to, żeby ich wywieźć, tak? Tak liczyłem, że wezmę ich, wywiozę wczoraj, ale się nie udało, no bo też te warunki takie średnie były. Dzisiaj zresztą podobnie. Ale powiem wam, że jakoś się nie załamuję jakoś bardzo, bo powiem wam, że ładnie mi koło domu trenują. Nie trenują jakoś długo, bo tam latają 20-25 minut, ale na takim dobrym tempie, także no nie wiem, we wtorek jakieś okienko pogodowe zapowiadają, czwartek, może piątek, także no na pewno ich 2 razy wywiozę. No ale to nie tego, nie takie były plany. No ale co zrobić?
Gołębie jeszcze są na gniazdówce. No i tak będą dwa pierwsze loty. No patrzcie, wczoraj sprzątane było. Wczoraj sprzątane było, ale no, co się dziwić. Kolega dzwonił, pytał się, jak karmię. To co mu miałem powiedzieć? Dosłownie, dosłownie karmię jak prosiaki, że tak powiem, za przeproszeniem. Albo kurczaki brojlery, no bo jest tego masa. A wiecie, ja to jestem taki, że no nie chcę się zastanawiać, czy te młode gołębie mają, czy są nakarmione, czy wystarczająco dostały jeść, czy niewystarczająco. No i sypię, sypię tak, żeby no głodne nie siedziały. No gołębie nie miały co znosić na gniazdo, no to te kubeczki do karmienia poznosiły. No co jest, nie założę teraz? Założyłem. No. No niektóre rano tam miały trochę mokro, ale to mi się wydaje, no to te przez te gryty chyba. Przez cały tydzień piły herbatkę na drogi oddechowe. No i tyle. 70 gołębi młodych zaobrączkowanych. Lotowe plus rozpłodowe. Tutaj rozpłód już widzę goni się na drugie jajka. Mimo że tu jeszcze takie w gniazdach młode siedzą.
No dobrze. Tak więc gołębie zaliczą pewnie tylko dwa treningi. 20 i pewnie gdzieś koło 50 km, tak myślę. No chociaż to będzie też zależeć od warunków, wiadomo. No dobrze, nie zajmujemy czasu. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.